Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, w nowym filmiku, w nowej makijażowej niedzieli. Dzisiaj znowu przychodzę z takim bardzo mocnym, bardzo intensywnym makijażem, idealnym na studniówkę i szczerze Wam powiem, że gdybym kiedyś, te kilka lat temu, po pierwsze miała takie kosmetyki jak mam dzisiaj, a po drugie gdybym miała takie umiejętności jak mam dzisiaj, to z całą pewnością właśnie tak umalowałabym się na swoją studniówkę. Jest to makijaż, który przepięknie podkreśla oko, który przepięknie wybija kolor tęczówki. Świetnie, ta kolorystyka świetnie sprawdzi się do zielonej tęczówki oka, fajnie się też sprawdzi do piwnych oczu, do jakichś takich bardzo miodowych. Myślę, że niebieskie oczy nie będą też tu bardzo mocno pokrzywdzone i spokojnie będą mogły wykorzystać ten makijaż. Tym razem pierwsze skrzypce gra przepiękny jeden cień, e, który jest bardzo tani, który dostaniecie w drogerii Natura i mowa tutaj o produkcie z My Secret. Jest to ta seria Glam and Shine Eyeshadow, jest to taki bardzo przepiękny, metaliczny kolor. Ja pokazywałam Wam te cienie na moim Snapchacie, kupiłam sobie tylko dwa, ale myślę, że wrócę po więcej, bo jest on naprawdę piękny, ma świetne wykończenie, świetną pigmentację i naprawdę wygląda czarująco i tak naprawdę to on robi tutaj całą, można powiedzieć, robotę w tym makijażu. Do tego bardzo fajna pomadka, która delikatnie podkreśla usta, ale nie jest bardzo wymagająca i nie zwraca jakoś bardzo dużo uwagi właśnie na te usta. Fajnie się komponuje z całym tym makijażem. Tak jak mówię, moim zdaniem jest to makijaż idealny na studniówkę dla młodej dziewczyny, do jakiejś ciemnej sukienki i podkreślający bardzo mocno oko, podkreślający, wybijający kolor tęczówki, jest naprawdę bardzo ładny. Na pewno sprawdzi się też na jakieś tam bale karnawałowe czy coś w tym rodzaju, natomiast ja osobiście, tak jak mówię, z chęcią, gdybym miała jeszcze raz możliwość umalować się na swoją własną studniówkę, to na pewno zrobiłabym właśnie coś takiego. Tak więc jeżeli jesteście ciekawe, jak wykonać taki makijaż i jak z bliska wygląda ten cień z My Secret, to zapraszam Was do oglądania dalej. Zaczynamy oczywiście od bazy i dzisiaj coś troszeczkę u mnie zapomnianego, czyli Paint Pot z MACa w kolorze Soft Ochre. Nieco ponad powyżej naturalnego załamania powieki nakładam taki jasny, transferowy cień o nazwie Undone, który pochodzi z palety Vice trzy. Następnie pędzlem do rozcierania zarówno w zewnętrzny, jak i wewnętrzny kącik oka oraz w samo naturalne załamanie powieki nakładam cień o nazwie Alchemy. Zewnętrzny oraz wewnętrzny kącik oka delikatnie i stopniowo przyciemniam cieniem o nazwie Bondage.
Bardzo niewielką ilością czarnego cienia Blackout z palety Gwen Stefani przyciemniam sam zewnętrzny kącik oka. Przestrzeń pod łukiem brwiowym oraz górną granicę cienia delikatnie rozcieram za pomocą puchatego pędzla najjaśniejszym cieniem z palety Naked Chocolate marki Makeup Revolution. Na sam środek powierzchni powieki ruchomej, gdzie została nam taka, można powiedzieć, dziura, nakładam taki przepiękny, metaliczny cień i jest to produkt marki My Secret Glam and Shine Eyeshadow w odcieniu numer cztery Soft Harmony. Na początku nakładam go pędzlem, płaskim pędzlem, natomiast później jeszcze wciskam go tak jakby delikatnie palcem. Granicę zacieram delikatnie pędzlem z odrobiną cienia Alchemy. Na dolną linię wodną najpierw nakładam czarną kredkę, jest to Glimmer Stick Eyeliner z Avonu w odcieniu Blackest Black. A następnie całą dolną powiekę podkreślam cieniem Bondage. Całość rozcieram bardzo delikatnie cieniem Alchemy. Sam wewnętrzny kącik oka rozświetlam pigmentem z Kobo o numerku pięćset dwa Misty Rose. Następnie na górnej powiece rysuję kreskę czarnym eyelinerem i w tym celu używam oczywiście Liquid Precision Eyeliner dwa tysiące procent marki Eveline. Swoje naturalne rzęsy tuszuję maskarą marki Ingrid Cosmetics i jest to Lash Artist Volume Mascara, oczywiście w kolorze czarnym. I oczywiście w tym makijażu mi nie może zabraknąć sztucznych rzęs, dlatego wybieram taki dosyć em, wyrazisty, intensywny model i są to rzęsy z Born Pretty Store, które pokazywałam Wam w ostatnim filmiku z zakupami. Oczywiście musiałam je troszeczkę przyciąć, bo były za długie na moje oko, natomiast to, co mi się rzuciło w oczy najbardziej, to to, że ich pasek jest bardzo miękki, bardzo elastyczny i naprawdę nie spodziewałam się, że będą takie przyjemne w zakładaniu i noszeniu. I przechodzimy do makijażu całej twarzy. Dzisiaj zaczynamy od nałożenia takiej rozświetlającej bazy, primera. I jest to produkt marki Miss Sporty Insta Glow Primer Perfect and Radiant Complexion i nakładam go oczywiście na całą twarz. Podkład, jaki dzisiaj nakładam, to High Definition Matte and Cover Base Foundation and Concealer z marki Hean i mam go w odcieniu trzysta jeden Light.
Korektor, którego dzisiaj używam, to MAC Pro Longwear Concealer w odcieniu N C piętnaście. Całość utrwalam dziś pudrem e, sypkim marki Kobo i jest on w odcieniu sto jeden Translucent. Przechodzimy do konturowania. Na początek oczywiście bronzer i tym razem jest to Bahama Mama z The Balm. Róż w niewielkiej ilości Smooth and Wear Blusher w odcieniu numer pięć z Wibo. I rozświetlacz, czyli Mary Luminizer z The Balm. Brwi znowu zostały mi prawie na sam koniec i niezmiennie wypełniam je najpierw kredką do brwi z Catrice Eyebrow Stylist w odcieniu zero dwadzieścia Date with Ashton, a później utrwalam Brow Dramą z Maybelline i mam ją w odcieniu Medium Brown. Na sam koniec oczywiście usta, tym razem nowość u mnie. Mam wrażenie, że będzie to produkt idealny właśnie do tego makijażu oka. Jest to pomadka z Miss Sporty z serii My B F F. E, I ma ona numerek sto dwa o nazwie My Funny Mauve. Jest to rzeczywiście taki przepiękny kolor mauve, natomiast jest ona matowa i przepięknie wygląda, naprawdę wydaje mi się, że świetnie pasuje właśnie do tego makijażu. I tak prezentuje się cały skończony, gotowy makijaż. E, mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o tym przepięknym, moim zdaniem, cieniu z e, My Secret, z tej serii Glam and Shine. E, ja Wam pokazywałam na snapie, że mam jeszcze jeden e, kolor z tej serii i na pewno też pojawi się jakiś makijaż z użyciem tamtego odcienia. Tamten jest taki bardziej, e, można powiedzieć, liliowy, bo to jest taki bardzo delikatny fiolet, również pięknie się mieni i również pięknie wygląda, natomiast dzisiaj ten Soft Harmony przepięknie nam się tutaj wpasował w cały ten, e, można powiedzieć, studniówkowy makijaż. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o tym makijażu, czy go wykorzystacie może właśnie na studniówkę, a może na jakąś inną e, karnawałową okazję. Dajcie też koniecznie znać, jak Wy byłyście pomalowane na swoje studniówki, bo jestem bardzo ciekawa, e, czy byliście zadowolone ze swoich makijaży, czy nie, czy malowałyście się same, czy może u jakichś wizażystek.
Ja się tymczasem żegnam. Dawajcie łapki w górę oczywiście, jeżeli filmik Wam się spodobał, jeżeli makijaż Wam się spodobał. Zachęcam do zaglądania na moje media społecznościowe, jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco. Jeżeli macie też do mnie jakieś pytania, to tam najłatwiej się ze mną skontaktować. E, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i bardzo Wam serdecznie dziękuję, bo jest Was coraz, coraz więcej i naprawdę ostatnio w bardzo dużym tempie przybywacie na mój kanał. Jest mi bardzo miło i bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Ja się tymczasem żegnam i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!
Wake up, you know it's time to talk from when we met. Five years have flown in my mind. I don't know what's next. You're the best, you're the best. Open up my head.